Witajcie, Paweł Lemański, portal muzykuj kropka com się kłania. Artesia M A osiemdziesiąt osiem. Nie wiem skąd osiemdziesiąt osiem w nazwie, no bo tutaj nie mamy osiemdziesięciu ośmiu klawiszy, a sześćdziesiąt jeden. No taki chochlik. Natomiast instrument, który jest bardzo ciekawy, dlatego że jego cena jest przede wszystkim atrakcyjna, a do tego ma mnóstwo, mnóstwo różnych funkcji. Co kryje w tej cenie? Zapraszam do recenzji. Artesia w swojej ofercie ma bardzo dużo pianin, natomiast to pianko jest przede wszystkim, w zasadzie to nawet nie pianino, a keyboard, jest przeznaczony dla początkujących, dla tych, którzy nie do końca wiedzą, czy chcą inwestować w tą rozrywkę, czy właśnie to dla nich będzie po prostu rozrywka, czy też sposób na życie, czy też całe życie. Nigdy nie wiadomo, jak się wasza edukacja potoczy. Czy będziecie koncertować, czy może po prostu grać w domu. Natomiast zawsze od czegoś trzeba zacząć. No a tutaj mamy sto rytmów, czyli sto akompaniamentów, sto dwadzieścia dziewięć różnych dźwięków zgodnych ze standardem General MIDI. W sumie mamy tutaj wszystkie dźwięki z danej kategorii brzmieniowej. Mamy rytmy, mamy brzmienia, mamy rejestrator taki pokładowy, bardzo prosty, funkcję lekcji, mamy również możliwość zaaplikowania tutaj pogłosów, naprawdę sporo możliwości. Dla małych dzieci, takich jeden, dwa, trzy, może cztery lata, fajnie jest, kiedy instrument nie ma dynamicznej klawiatury, albo ta klawiatura naprawdę jest taka bardzo delikatna. Wtedy to się przydaje. Jeśli chcemy nauczyć się grać na instrumencie, no to klawiatura musi spełniać absolutne minimum. Musi być dynamiczna. O jej jakości, no wiadomo, są różne klawiatury, ale musi być dynamiczna. Wtedy możemy jakoś artykułować dźwięk. Możemy zagrać raz głośniej, raz ciszej, a nie jedną dynamiką, tak jakby to grał komputer. Tak więc uczulam tych, którzy nie chcą inwestować ciutkę więcej, bo czasami jest to sto, dwieście, może trzysta złotych, bo kupicie instrument, który szybko się was, Wam znudzi, dlatego że jedna, jedna dynamika to naprawdę dźwięk jednostajny, to stanie się szybko dla Was nieatrakcyjne. Minimum trzeba spełnić. M A osiemdziesiąt osiem właśnie ma taką klawiaturę dynamiczną, tak więc na dobry początek jak najbardziej. Warto dodać, że pulpit na nuty również jest w zestawie, ale w zestawie nie ma pedału, no i tutaj kontrolera nożnego nie podłączymy, gdyż nie ma takiej możliwości, <laughs> ale jest on realizowany cyfrowo za pomocą przycisku. Za pomocą przycisków jest jeszcze jedna fajna funkcja realizowana, o której później. Mamy metronom, mamy rytmy, mamy voice'y, bardzo fajne. No to może pokażę Wam te voice'y. Jak brzmi fortepian w instrumencie, którego cena nie przekracza, no właśnie, kiedy można mówić o cenach, jak to wszystko galopuje, ale nie przekracza nawet siedemset złotych, a więc no posłuchajmy, co Artesia ma do powiedzenia i jakie ma brzmienia.
No właśnie, tutaj nie mamy pedału. Mogę sustain realizować poprzez przycisk. Myślę, że do keyboardu wcale pedał nie jest potrzebny, gdyż gracie melodię prawą, lewą ręką sobie yy, gracie akompaniament i Wam to nie przeszkadza. No ale sprawdźmy jakieś inne brzmienia. Bardzo fajnie brzmi Music Box. Tak jakby ktoś po prostu grał pałeczką. Zobaczmy wibrafon. Marimba. Posłuchajmy brzmień basowych. We wszystkich instrumentach, które mają bank General MIDI, orchity są wspaniałe. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest.
Zwróćcie uwagę, że w setupie oprócz ekwalizacji, zmiany oktawy i tak dalej, ja mogę wybrać funkcję vibrato. I teraz zobaczcie, więc mamy taką funkcję ukrytą, ale mamy również efekty. Mogę wyłączyć efekt, ale mogę również z efektu skorzystać. Zobaczcie, mam pogłos. Mam tych pogłosów bardzo, bardzo dużo. A ósmy pogłos to już nawet nie jest pogłos, co taki delay. Mogę również decydować, ile tego efektu ma się znajdować w brzmieniu. Dwa naraz kasują ustawienie i wracają do trzydziestu. To jest dobre. O, jest również chorus. I również mogę decydować o tym, ile chorusa ma się znajdować. Mamy również equalizer, czyli więcej basu, mniej basu, więcej góry, mniej góry, ogólna głośność instrumentu, panorama. Tak się prezentują style w tym instrumencie.
Mogę szybko podzielić klawiaturę na dwie części. Klasyczny split, ale mogę również łączyć brzmienia. Ok, zróbmy split. Na panelu mam szybki dostęp do rejestratora. Wystarczy, że kliknę rekord i zacznę grać. No i automat od razu zarejestruje moją grę. No i posłuchajcie. Mogę oczywiście sobie dogrywać drugi głos do mojego rejestratora. Razem z tym instrumentem możemy nauczyć się akordów. Poniżej mamy wypisane różne akordy i na przykład chcemy wiedzieć, jak wygląda yy, na przykład D-dur. D-dur, niech to będzie D sześć i proszę bardzo, mam już na klawiaturce wirtualnej rozpisane D sześć, D-moll siedem. Proszę bardzo, każdy akord zwiększony, zmniejszony również tutaj się znajduje i zostaje nam wypisane, więc możemy się uczyć dowolnego, dowolnego dźwięku. Zobaczcie, C, D, E, F, G, A, H i C. Naprawdę dla uczącego się wyśmienita zabawa. Mam również metronom i w setupie mogę zmienić ilość kliknięć. Zobaczcie.
A więc to nie jest taki, taki bardzo prymitywny instrument. Instrument, który naprawdę na dobry początek daje nam mnóstwo, mnóstwo różnych funkcji. Na przykład mamy trzystopniową lekcję. Pierwsza lekcja. W pierwszym trybie, jak widzicie, dowolny klawisz będzie odtwarzał melodię, więc poznajemy sobie utwór. W drugim, w drugim, w drugim trybie lekcji ja już muszę nacisnąć poprawny klawisz, który mi się tutaj pojawia, inaczej utwór nie ruszy. A w trzecim trybie lekcji już muszę podążać sam, już instrument na mnie nie poczeka. I tych lekcji mamy tutaj aż różnych sto. To są różne ćwiczenia, a więc możemy się uczyć po prostu bez nauczyciela, ćwiczyć sobie paluszki. Na dynamicznej klawiaturze dynamika przedstawia się następująco, ale mogę sobie wyłączyć klawiaturę i grać ze stałą dynamiką. Mogę zmienić z normal na twardą klawiaturę albo skorzystać z trybu high. Ona będzie delikatniejsza. Słyszycie, że już gram jasne dźwięki. Czyli lżej będziemy naciskać, a będziemy grać głośniejsze dźwięki i jaśniejsze dźwięki. Jeśli zmienię na low, to będę musiał użyć znacznie więcej siły, aby grać głośniej i grać po prostu jaśniej. Możemy wykorzystać transpozycję, możemy wykorzystać również strojenie.
dostroić się chociażby do akordeonu czy innych instrumentów, czy też dętych na przykład. Artesia, Artesia M A dwadzieścia, Artesia M A osiemdziesiąt osiem to instrument, który możecie zabrać gdziekolwiek, waży nieco ponad cztery kilogramy i jest zasilany również poprzez baterię, a więc dla tych, którzy lubią podróżować czy grać na kocyku, wspaniała sprawa. Przedszkolanki, które chciałyby sobie właśnie szybko podróżować z klasy do klasy, nie podpinać się, być może nie ma gdzie się podpiąć w klasach, bo nie wiem, gniazdko jest gdzieś wysoko, różne sytuacje znam, bo moja żona na co dzień to przerabia. Tak więc bardzo dobra rzecz, że są baterie, bo nie w każdym instrumencie one się pojawiają. Instrument, który posiada sto dwadzieścia dziewięć brzmień, sto rytmów na każdą okazję, bo te rytmy, jak słyszeliście, i są klasycznymi rytmami, i są nowocześniejszymi, takimi dance'owymi stylami. Myślę, że wart instrument polecenia dla tych, którzy dopiero zaczynają, chcą się sprawdzić, czy gra na instrumencie ich wciągnie. Artesia M A osiemdziesiąt osiem, instrument dla początkujących. Na razie, pozdrawiam, cześć.